Biegła znajomość języków obcych to już nie rewir zarezerwowany wyłącznie dla erudytów. To także już nie automatyczna przepustka do dobrze płatnej pracy. Obecnie w językach obcych uczymy się, bawimy się, pracujemy, robimy zakupy, porozumiewamy się podczas coraz częstszych podróży, uczymy się rozumieć lepiej samych siebie i innych. Dlatego też w dwa tysiące drugim roku Komisja Europejska wezwała do nauki dwóch języków obcych od wczesnego wieku. Wiele krajów europejskich wprowadziło reformy nauczania języków. Obniżyło wiek rozpoczęcia nauki pierwszego języka obcego. Zwiększyło godzinowy wymiar nauczania języka. Wprowadziło obowiązkową naukę drugiego języka.
W dwa tysiące dziewiątym roku w Polsce wprowadzono nową podstawę programową w zakresie nauczania języka obcego. W efekcie zmianie uległa też organizacja nauki języka w szkołach. Uczniowie rozpoczynają teraz obowiązkową naukę języka obcego już w klasie pierwszej, a od początku gimnazjum uczą się drugiego języka obcego. Co więcej, w gimnazjum zalecana jest kontynuacja nauki języka rozpoczętego w szkole podstawowej. W nawiązaniu do europejskiego systemu opisu kształcenia językowego w podstawie programowej określono też poziom umiejętności językowych uczniów wymagany po kolejnych etapach edukacji. Po szkole podstawowej jest to poziom nawiązujący do A jeden, po gimnazjum to poziom nawiązujący do poziomu powyżej A dwa, a więc A dwa plus, po szkole ponadgimnazjalnej to poziom B jeden lub B dwa, jeżeli nauka przebiega w trybie rozszerzonym.
W dwa tysiące jedenastym roku w Polsce przeprowadzono pierwsze międzynarodowe porównawcze badanie umiejętności językowych uczniów The European Survey on Language Competences. W czternastu krajach objęło ono łącznie prawie pięćdziesiąt cztery tysiące uczniów szkół ponadpodstawowych. W Polsce do badania przystąpiło około trzech tysięcy dwustu uczniów, czterystu nauczycieli i stu dwudziestu dyrektorów szkół. W każdym kraju badano dwie grupy uczniów, uczących się dwóch najczęściej nauczanych języków obcych. W Polsce angielskiego i niemieckiego.
Badanie E S L C pokazuje, że sytuacja nauczania języków i poziom umiejętności uczniów są bardzo zróżnicowane. Zebrane dane potwierdzają, że najczęściej nauczanym językiem jest język angielski. Jest to także język, w którym uczniowie osiągają najwyższe wyniki. Niemal pięćdziesiąt procent europejskich uczniów badanych w zakresie języka angielskiego osiąga poziom B jeden lub B dwa według skal biegłości Europejskiego Systemu Opisu Kształcenia Językowego. W Polsce największy udział procentowy mają uczniowie, których poziom umiejętności został oceniony jako odpowiadający A jeden, a więc jako odpowiadający poziomowi początkującego użytkownika języka.
Taki rozkład umiejętności uczniów oznacza, że mniej więcej co trzeci gimnazjalista potrafi dopiero zrozumieć bardzo krótkie, proste teksty, czasem pojedyncze wyrażenia, wychwytując znane nazwy, słowa oraz podstawowe wyrażenia, jeśli trzeba, czytając ponownie niektóre fragmenty.
Zrozumieć wypowiedź artykułowaną bardzo powoli i uważnie z długimi pauzami umożliwiającymi stopniowe przyswajanie znaczenia. Napisać proste pojedyncze wyrażenia i zdania.
Badanie pokazało jednak, że około co piąty uczeń uczący się języka angielskiego dopiero stara się przyswoić te umiejętności, a zatem nie osiąga poziomu A jeden. Poziom umiejętności językowych uczniów w zakresie języka niemieckiego jest zdecydowanie niższy. Około czterdzieści procent gimnazjalistów klasy trzeciej uczących się języka niemieckiego osiąga poziom A jeden. Jednak tyle samo uczniów nie osiąga progu tego poziomu. W każdym z badanych języków istnieje także grupa uczniów o bardzo wysokich osiągnięciach. Co piętnasty uczeń uczący się języka niemieckiego i co piąty uczeń uczący się języka angielskiego osiąga poziom samodzielnego użytkownika języka, czyli poziom B jeden lub B dwa.
Badanie E S L C wskazuje, że poziom umiejętności uczniów zależy od wielu czynników. Na efekty uczenia się wpływają nie tylko zdolności ucznia, ale także jego środowisko domowe, szkolne i kulturowe. Kraje, które osiągnęły najwyższe wyniki, to kraje, w których zagraniczne filmy i programy telewizyjne emitowane są w oryginalnych wersjach językowych. W tych krajach najwięcej uczniów deklaruje wysoki poziom znajomości języka obcego ich rodziców. Wpływ na poziom umiejętności uczniów ma również wczesny wiek rozpoczęcia nauki języków. Na poziom umiejętności uczniów wpływa także ilość czasu, w którym nauczyciel i uczeń mówią w nauczanym języku. Wysokim wynikom sprzyja częsty kontakt z językiem przez tradycyjne i nowoczesne media. Istotna jest również motywacja. Uczniowie osiągający wysokie wyniki mają wysoką motywację do jego nauki. Lubią język, którego się uczą i uważają go za przydatny.
Z badania E S L C wynika, że polscy uczniowie lubią się uczyć języków obcych i widzą sens tej nauki. Ale oczywiście po to, żeby osiągnęli sukces w nauce, potrzebne jest im wsparcie. I to jest wsparcie pochodzące zarówno ze szkoły, jak i od rodziny, ale też ze strony mediów. Szkoła musi wspierać ucznia, zapewniając mu możliwość komunikacji w języku obcym, zarówno na lekcji, jak i w kontaktach z rówieśnikami na przykład z innych krajów poprzez projekty międzynarodowe. Rodzina to taka, która wspiera, podsuwając filmy obcojęzyczne, okazując zainteresowanie nauką, tym, co działo się na lekcji chociażby, ale też media, które zapewniają uczniowi kontakt z językiem obcym poprzez filmy w wersji oryginalnej, poprzez programy edukacyjne poświęcone nauce języków obcych. Taką sytuację obserwujemy w innych krajach europejskich, gdzie wyniki uczniów są wyższe niż w Polsce.